Co to jest?
Nie, nie, ja nie do tych spraw.
No.
Woda ognista.
Ja nie do tych spraw.
Uuu.
Nie wiem.
Was Pan Bóg z nieba rzucił.
No a jak tam u ciebie z pogodą?
Dobre.
U nas to słońce świeci, Sławek.
Cześć, Walu. U was słonko świeci?
No i co dobrego, co?
No?
A u nas, no to co, chłopcy, zima przyszła, a u mnie okno jedne. Kot czy pies pobił, nie wiem kto, szybę wytłukł.
No to już twoja sprawa, a my nie wnikamy, co tam,
A zima nadeszła.
Szczegóły.
to a może ty trochę tam pomyłkowo coś tam.
To chodźcie, zobaczycie.
No dobrze, no to idziemy, idź Sławek. Ty trochę bliższy jego domu jak ja. No.
Będziesz mierzyć, czy już wymierzone jak?
A tu nie trzeba mierzyć, bo tutaj idzie się po stare. Nie tak?
Tak. Tu trzeba dobrze na zimę zamknąć.
No.
O, widzisz, bo to nie jest uszczelnione. Popatrz, gospodarzu mój, trzymaj za tę firankę.
No, no. To posunąć.
No widzisz? Tu wszystko pozamyka, co widzisz jak tu. A tu teraz chcecie wstawić okno, tak?
Tak.
Drugie okno, bo tutaj jak była wichura, tutaj dzieci się bawiły, Kacper z Niną.
Aha.
I wypadła cała rama wypadła.
Także Andrzej, wszystko w porządku. To musimy widzieć te drugie okno, bo to się nazywa dubeltowe, tak?
Tak.
Tak, tak, tak.
Dubelt. Tak ja mówię.
Bo
Ale tutaj chyba Walek jego nie da się zrobić u nas, bo warunki polowe.
Ale to może u mnie w domu by się tam na podwórku tam gdzieś w jakimś tam przykryciu może.
w jakimś pomieszczeniu, bo tutaj
Tak,
To
zimno, no
no.
tutaj zimno.
jest ten zima.
Dobrze, dobrze, to i to się wstawi i potem to jakby coś to trzeba wkręty i wkrętarką.
To mogę puścić.
Nie, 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 nie wkrętą, gwoźdźmi. Bo tutaj ja widzę, otwory są, to na gwoździa.
Aha. Aha, aha, rozumiem.
Bo jak wkrętarką wkręci, to później...
A tutaj może macie jakie watę pomóc lewo, żeby to ułożyć? Albo mchu jakiegoś?
Nie, tego nie ma.
Nie ma wody.
Nie ma.
Okna umyjemy.
Ty.
Walek, słuchaj, okna umyjemy, watą opatrzymy, żeby ciepła wata nie wpuściła zimy.
Aha, to też, to ty ze szkoły to wziąłeś.
Tak, okna umyjemy.
Nie, ale... Bo mnie w oknach nigdy waty nie było.
Trzymaj się.
Tak, ale może...
Bo teraz, ale teraz jak robią?
Uszczelki są.
A może tego koguta wstawim na wszelki wypadek? A popróbuj, co tu jest w tym kogucie.
No to pokaż.
Czekaj, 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 czekaj.
Tak nie próbuję tego wynalazka.
Nie, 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 ja nie taki szybki, nie.
Popróbuj. Popróbuj, no. Co to jest?
Nie, nie, ja nie do tych spraw.
No.
Woda ognista.
Ja nie do tych spraw.
Uuu.
Pierwyj sort.
Kogut.
No to dobrze, Andrzej, to fajnie ustawiliśmy, dobrze jest. I to po drugie, żeby tu dla ojca było cieplej, tak?
Tak.
Bo ty tutaj nie śpisz chyba.
No tak, no. Nie, to nie
Nie.
Aha, to ojciec niech bardziej załatwia tę sprawę jak ty, co nie?
moje.
Bo to potrzeba dla jego, w potrzebie jego.
No tak. No.
A ciekawe, kto będzie finansował to.
To już ty nie musisz tak mówić, tylko ja dobrze powiedziałem. Niech ojciec załatwia te sprawy, żeby mu cieplej było.
Żeby cieplej.
To dobrze ja mówię. Wiesz, jak ja bym mu zrobił?
Tyknął.
Ja bym przyjechał ze styropianem.
O, ale to no gdzie?
U mnie to w letniej kuchni jest zostawione. Może kiedy będziesz, to zobaczysz.
A, no to widzisz,
To,
Ale taki...
ale...
a wiesz po co ja robię? Bo jabłko mam tam, żeby nie pomarzło.
A, żeby nie zmarzło, zgadza się.
To ja rozumiem styropian tu. Jeden, drugi, trzeci i taki i sznurkami od tego.
Walek, ale styropian ciebie prześwietlany taki...
Nie, nie, on nie jest prześwietlany. Po skończonej robocie, czy coś jeszcze coś wyniknie z twojej strony?
Zabezpieczony.
Czy muszę podpowiadać, czy ty sam podpowiesz?
No zobaczymy.
Ale to już powiedz.
No coś wyniknie.
Po skończonej robocie, to co będzie?
Tak. To co będzie? Kogut stoi, widzisz?
Nie, nie, to ja koguta nie, kura lepiej, to byłoby jajko.
O, no właśnie.